Proszę Państwa, spróbuję 20 minut się zmieścić, tak żeby następcy tutaj mogli też wygłosić swoje referaty. Bardzo serdecznie, serdecznie dziękuję organizatorom za zaproszenie mnie, niezawodowego historyka, aczkolwiek mającego z historią do czynienia z tego względu, że zajmuję się produktami regionalnymi i tradycyjnymi, między innymi do Komisji Europejskiej wysyłałem wnioski rejestrujące polskie produkty, a tam jest również aspekt historyczny, etnograficzny, więc w związku z tym współpraca ma miejsce z historykami, jak również przez 5 lat prowadziliśmy wspólny projekt badawczy z Instytutem Historycznym Uniwersytetu we Wrocławiu Wrocławskiego i moi koledzy tego instytutu również są zainteresowani dalszą współpracą. Proszę Państwa, z tego względu, że dzieje rodziny mojej potoczyły się tak, że zaraz po II wojnie światowej z Lwowa moi dziadkowie przyjechali do Wrocławia za profesorami lwowskimi, osiedli na Ołpinie, tam rodzina 40 lat mieszkała. Potem rodzice w międzyczasie jeszcze mieszkali na Nadodrzu 7 lat, jak już tak mówimy o osiedlach wrocławskich, potem od 77 roku na Hubach, też dzisiaj będą Huby omawiane, natomiast my z żoną na Tarnogaju od 91 roku i od 2008 roku jesteśmy mieszkańcami Pawłowic, wybudowaliśmy sobie tam domek i mieszkamy. Proszę Państwa, z tego względu, żeby wkupić się w lokalną społeczność, jak była taka rocznica w 2015 roku parafii rzymskokatolickiej, to wiedziałem, że na Pawłowicach od końca wojny próbują napisać książkę dotyczącą Pawłowic. Jakoś to nie wyszło. W związku z tym, że część materiałów była jakby już w jakimś tam stopniu przygotowana, namówiłem i amatorów, i zawodowców, między innymi obecnego tutaj Krzysztofa, który zaraz po mnie będzie występował, panią Adamską, poprosiłem profesora Golińskiego o recenzję, no i z własnych środków wydałem książkę, która w ciągu 3 tygodni się rozeszła, ja ją puszczę, żeby Państwo sobie oglądali, bo będziemy próbować w przyszłym roku wydać wznowienie rozbite na 2 tomy, jeden tom dotyczący ściśle zainteresowań może wszystkich wrocławian, a więc ta historia, natomiast druga to są to już nasze takie bardziej lokalne sprawy, oprócz parafialnych, to tam były kwestie związane ze szkołą, ze stowarzyszeniami i tak dalej. Ale proszę Państwa, ponieważ czasu mamy mało, zaproszony do współpracy tutaj pan Krzysztof Demidziuk, według recenzenta pana profesora Golińskiego napisał najciekawszy jakby artykuł z jego punktu widzenia, to dotyczący archeologii Pawłowic. Archeologia Pawłowic nie była jakby w dotychczasowym obiegu naukowym stosunkowo tak jakoś szeroko opisana. Pan Krzysztof Przygotował nam tą pracę i ja, wykorzystując jakby jego materiały, pokazuję te najstarsze dzieje Pawłowic. Oczywiście tam jest znacznie więcej elementów. Sama w ogóle książka, nie tylko z artykułem pana Krzysztofa, liczy 712 stron, więc ja skrótowo w ciągu tych 15 minut muszę wybrać coś, co może nie jest powszechnie znane, bo tak mnie organizatorzy prosili, żeby nie mówić o faktach powszechnie znanych dotyczących Pawłowic. A więc najstarsze ślady obecności człowieka na Pawłowicach to jest osada neolityczna. Według dat podanych przez pana Krzysztofa to jest 5,5 tysiąca do 4 tysięcy lat przed naszą erą i odkryte zostały ślady naczyń glinianych. Natomiast bardziej takim może spektakularnym odkryciem archeologicznym, może nie na miarę tego na sąsiednim Zakrzowie, ale z podobnego okresu, to jest osada okresu rzymskiego około 350 roku naszej ery, która została odkryta przez, można powiedzieć, przypadek i nauczyciel lokalny znalazł pewne skorupy, dopiero zainteresował władze, władze zaczęły kopać i w danym momencie ukazały się pozostałości, między innymi piec garncarski z okresu rzymskiego, tutaj po prawej stronie jest próba rekonstrukcji tego domu chleba. Odkryto w tym samym miejscu również studnię drewnianą kamienną. Też w latach 30., bo to mówimy o drugiej połowie lat 30. XX wieku, zostały jakby zrekonstruowane i w jakiś sposób pokazane na rysunkach szkicem, jak to mogło wcześniej wyglądać. Doprowadzono również nawet do takiej artystycznej rekonstrukcji osady. Jest tutaj to namalowane i tam znajdują się te elementy wcześniej pokazane. Jak również po prawej stronie mają Państwo zabytki z okresu rzymskiego, fragmenty naczyń glinianych, żelaznych grotoszczepów z zadziorami, również w tym samym miejscu odkryte. To było stanowisko numer 8. Proszę Państwa, z Panem Krzysztofem zastanawialiśmy się, bo z tego, co mi mówił, było zdjęcie, były opisane stanowiska z numerami na Pawłowicach, natomiast ktoś po II wojnie prawdopodobnie wyszarpał albo wyrwał mapkę, która lokalizowała, gdzie dokładnie były te stanowiska archeologiczne. Więc przy pisaniu tej książki w 2015 roku na podstawie tego zdjęcia z 1934 roku rozpoczęliśmy na Pawłowicach poszukiwania, gdzie jest ten dom i w którym miejscu ta odkrywka się znajdowała. Udało mi się znaleźć, ale to tylko dzięki mieszkańcom, którzy tam od wielu lat mieszkali, dlatego że ten dom, który Państwo widzicie po lewej stronie, w tej chwili jest obrośnięty ze wszystkich stron ogromnymi drzewami. Ja bym się w życiu nie domyślił, że to jest ten dom. Dopiero w 2015 roku widzą Państwo po prawej stronie na górze ten dom i ten czerwony daszek jego tam wystaje. To jest to samo. Natomiast już w 2019 roku nasza archeologia, która bardzo pilnuje w Urzędzie Miasta, czy tam się jakieś zabytki są, oni zupełnie nie wiedzieli o tym, że tam się znajduje osada wandalska, czy tego okresu rzymskiego. W związku z tym nieniepokojony człowiek był w stanie jakby wybudować sobie dom w tym miejscu. Natomiast Oczywiście nikt nikomu nie chce tutaj jakby robić kłopotów, żeby mu ten dom kazali rozebrać, bo to nawet jest chyba niemożliwe, ale w każdym bądź razie archeologia nasza, taka powiedzmy amatorska, udało się to zlokalizować, natomiast archeologia zawodowa no nie zawsze ma mechanizmy, żeby dotrzeć do tych informacji, gdzie rzeczywiście coś się znajdowało. Proszę Państwa, w 2016 roku ja taki schemat przygotowałem, już nie zdążyłem go update'ować na 2019, ale niewiele się zmienia. Chciałem jakby pokazać to, co jest powszechnie znane, że w 1260 roku Henryk III Biały wraz z bratem Władysławem zamienił Popowice na Pawłowice, przepraszam, na Popowice. Te Popowice po dwóch dniach sprzedał mieszczaninowi, natomiast nowymi właścicielami Pawłowic od 1260 roku zostali wrocławscy premonstratensi, zwani popularnie Norbertanami. I oni na Pawłowicach byli do 1810 roku, znana data na Śląsku kasaty majątków kościelnych, a więc można powiedzieć 550 lat. Potem pałac i tamte tereny były własnością różnych prywatnych właścicieli. Potem bardzo dobrze znana historia Kornów i Szwajniszon rodzinny 1886-1945 byli przez 59 lat. Po 1945 roku nieruchomość przeszła na Uniwersytet i Politechnikę Wrocławską, a w 1951 roku Wyższa Szkoła Rolnicza, jak się wytworzyła na wzór radziecki, bo tak towarzysze radzieccy sugerowali, żeby tak szkoły były tutaj były tworzone. Od 1950 roku jest to nieruchomość wówczas WSR-u, potem AR-u, a obecnie Uniwersytetu Przyrodniczego, czyli można powiedzieć, że taka uniwersytecka nieruchomość, ona już jest 70, nie jeden, a dzisiaj 74 lata. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o inne takie zabytki, czy ewentualnie ślady materialne, tutaj właśnie w artykule pana Demidziuka znalazło się takie określenie, że na Pawłowicach, czy w Pawłowicach wtedy, a na Pawłowicach, bo specjalnie to określam, po 1970 roku, jak Pawłowice stały się częścią Wrocławia, no to już będąc osiedlem, jadę na Pawłowice, na Biskupin, natomiast wcześniej w Pawłowicach. No proszę tutaj nie traktować, że niekonsekwentnie mówię, tylko w zależności od okresu czasowego. A więc w Pawłowicach w okresie średniowiecznym, późnośredniowiecznym miały zachować się dwa obiekty obronne. Jednym z nich miał być gródek stożkowaty, opisany tutaj przez Geschwendelta, tak? Geschwendelt, tak. I co więcej, pan Krzysztof pisał, że właśnie bardzo duży jakby autorytet tamtych czasów, pan Max Helmiś, osobiście zlokalizował obiekt w terenie, napisał, że jest to w zasadzie pozostałość nasypu pod gródek z wieżą mieszkalną o średnicy 25 metrów. Dzisiaj w tej chwili, ja wczoraj jeszcze te zdjęcia robiłem, żeby Państwu jakby pokazać, jak to wygląda, jest lasek. W zasadzie ci, co tam w okolicy są, to może coś wiedzą, ale raczej niewiele osób wie. No chyba że ktoś kupił książkę i przeczytał, to wtedy wie. Natomiast być może w jakimś tam czasie będzie to kiedyś eksploatowane dokładnie, aczkolwiek w latach 60. nie odkryto tam na powierzchni żadnych jakichś wartościowych materiałów. I ten gródek jest zaznaczony tutaj na mapie, po lewej stronie, on się znajduje na północ od obecnej stacji kolejowej. Proszę Państwa, ale też w artykule pani doktor Adamskiej jest takie jakby stwierdzenie, że dwór w Pawłowicach, czyli klasztorna kuria, mogła być wiejską siedzibą opata i być może ta kuria jest tożsama ze znanym archeologom obiektem typu Motte, więc domyślam się, że być może to jest jakby taka druga hipoteza, że nie był tam jakiś rycerz mieszkający, tylko być może opat Norbertanów. To jest jakby kwestia, podejrzewam, do wyjaśnienia wśród specjalistów. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o mapy, to też w artykule pani doktor Adamskiej została podana tutaj mapa, fragment Księstwa Oleśnickiego z orientacyjnym zaznaczeniem zabudowy w Pawłowicach, jak również przeprawą przez rzekę Dobrą, szlakami komunikacyjnymi przechodzącymi przez Psie Pole oraz Zakrzów. Nie ma czasu, żeby się wgłębić i napatrzyć na tą mapę dokładnie, ale w książce czy w materiałach jakichś, jeżeli będą później wydane, to na pewno będziemy to umieszczać. Co więcej, mapy, które w książce się pojawiły, one pochodziły z roku 1820. Mamy tutaj tymi kółeczkami zaznaczone tą taką jakby najbardziej reprezentacyjną obecnie miejsce, czyli pałac. Wtedy oczywiście tego pałacu nie były, były pewne budynki, były folwarki i one jakby były zlokalizowane tam, gdzie dzisiaj ten pałac von Kornów się znajduje. A więc możemy zauważyć, że była to przede wszystkim łańcuchówka z elementami takiej okrągłego, jakby małego ryneczku, kończącego się właśnie na tym folwarku. I do dzisiaj ten stary trakt istnieje. Jak się wjeżdża na Pawłowice od strony Zakrzowa, jedziemy Azaliową, skręcamy w prawo w Pawłowicką, jedziemy, mijamy pałac, no i zmierzamy bohatersko do węzła autostradowego A8, to bardzo duży ruch niestety nam teraz generuje. Patrząc na zmieniającą się topografię tego miejsca, widzimy na przykład pojawiające się linię kolejową, która bardzo jakby szybko powodowała wzrost zamożności, można powiedzieć w pierwszej kolejności von Kornów, tak? Już nie będziemy tutaj o von Kornach mówić, bo oni są dobrze znani, ale
Jest prośba, żeby mówić głośniej. Podobno tyły nie słyszą.
głośniej. Dobrze, to może bliżej mikrofon będę trzymał. O, przepraszam. Proszę Państwa, von Kornów, oni jakby już tam pod koniec XIX wieku zainstalowali się, kupili młyn, papiernię na Zakrzowie i ta linia była im bardzo użyteczna. Tym kółkiem mamy jakby zaznaczone, gdzie ten pałac się znajdował. Co więcej, budowa głównego pałacu miała miejsce w 1891, potem w związku z tym, że pałac został przekazany córce, która wyszła za Schweinschena, I mieli bardzo dużo dzieci, kilkanaścioro dzieci, trzeba było dobudować drugi pałac, mały, bo jednak się nie mieścili w tym dużym. Jak również ważną rzeczą, to o tym pałacu, ważną rzeczą było to, że w okresie przedwojennym już powstało w jedną noc, można powiedzieć, jezioro Pawłowickie, czyli staw, który był glinianką wcześniej. Nawet legenda taka miejska mówi, że tam zatopiły się pewne maszyny, tak szybko ta woda zaczęła przybierać. Jakby nie patrzeć, miejsce to zrobiło się takim romantycznym miejscem i wybudowano na wzór miast ogrodów w Wielkiej Brytanii. To już wiem, że był chyba referat o Karłowicach. Z tego co pamiętam, chyba Sępolno było też traktowane poniekąd jako miasto ogród. Również Pawłowice pod Wrocławiem jako osobna miejscowość były traktowane jako miejsce do zamieszkania i nawet materiały kolejowe pokazują, że dojazd z centrum Breslau do Pawelwicy zajmował około 12-14 minut. To jest chyba jeszcze dzisiaj trudne do osiągnięcia, ale jakby nie patrzeć, ten dojazd był bardzo łatwy. Co więcej, podczas zbierania materiałów do książki udało nam się dotrzeć do pana Fritza Hessego, a właściwie do jego materiałów, gdzie on odręcznie napisał, namalował wszystkie domy i mieszkańców, którzy w tym okresie przedwojennym tam mieszkali. Tutaj ten Gartenstadt Pawelwice, miasto Ogród Pawłowice, tak wokół tego jeziora została ta koncepcja po części tylko zrealizowana. Mówi się różnie, że to było dosłownie kilkanaście procent zaledwie tego zamierzenia, które miało mieć miejsce, a to całe założenie 1927 roku według architekta Reinscha miało po prostu być bardziej dopełnieniem oczekiwań sielskiego życia na łonie natury blisko dużej metropolii wrocławskiej. Proszę Państwa, można było sobie kupić domek w zależności od różnych możliwości finansowych. Te domki były w różnej cenie. One zachowały się do dzisiaj w bardzo dobrym stanie, dlatego że podczas wojny mieszkańcy jakby musieli opuścić miejscowość i dopiero jak Armia Czerwona weszła, to w zasadzie były pewne zniszczenia dotyczące pałacu, próbowano tam spalić i zniszczyć, no więc w zasadzie takie klasyczne jakby działania. Natomiast większość domów została bez jakiegoś większego uszczerbku. Proszę Państwa, i po 1945 roku na te tereny zostali ekspatriowani mieszkańcy przede wszystkim dwóch jakby rejonów. Chyrowa koło Przemyśla, Chyrów w tej chwili leży po ukraińskiej stronie, wtedy to był Związek Radziecki, wiadomo, jak również Bukowina Rumuńska, więc okolice Czerniowce, Hliboka. I te dwie grupy jakby docierając się mieszkały przez wiele lat. Proszę Państwa, lata 40., 50. to są zdjęcia z tego okresu.
Można powiedzieć, że ta trudna jakby docierająca się historia była zapełniona jakby trzecią falą migracji na Pawłowicach. Gdzieś już lat 80., 90. coraz więcej nowych zaczęło się pojawiać, łącznie, że tak powiem, ze mną, który w latach już pierwszej dekady XXI wieku dzięki sprzedaży działek Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu była możliwa większa akcja kolonizacyjna, można tak powiedzieć. A więc w zasadzie ta trzecia grupa nowych wtapia się również w tą lokalną społeczność. Tutaj mamy Pałac Uniwersytecki. O mały figiel w 90. latach zostałby sprzedany pani Johnson z Dr. Torf Corporation, ale tak się szczęśliwie złożyło, że zostało to jednak w naszych rękach. Herby już nie będę omawiał, bo czas mnie goni, ale na pewno jeżeli ktoś w środku nie był, a wiem, że część ludzi była, no bo tutaj Śląskie Towarzystwo Genealogiczne, prawda, które miało przyjemność też ze swoimi członkami przyjechać, zobaczyć na własne oczy, jak to wygląda. Myślę, że warto od czasu do czasu podjechać. Autobus 130, sama pętla na Widawskiej, ewentualnie szynobus Wrocław-Pawłowice można wysiąść, na nogach 800 metrów do pałacu jest. Proszę Państwa, jeżeli ktoś nie ma pomysłu, a wydaje córkę za mąż, czy powiedzmy syna, to też wesela się tam odbywają, jest to sala owalna, w której tego typu uroczystości mają miejsce. Pałac widoczny z drugiej strony od ogrodu, elementy łącznie z dewizą Kornów zacnie i przezornie. Mamy tutaj folwark. W tym budynku na dole po lewej stronie, tam gdzie jest stajnia, będzie Centrum Produktu Regionalnego. Ja jestem jedną z osób, które tam jakby pracuje nad tym. Będzie tam wytwarzane piwo, cydr, wino, różnego rodzaju kiełbasy, a więc to też dla nauki, dla rzemiosła, żeby ludzie na Dolnym Śląsku, nie mając pomysłu, nie musieli wyjeżdżać za granicę, tylko jak się nauczą, to sobie u siebie czy w wioskach, czy w miejscowościach będą coś podobnego robić, albo nam zlecać niektóre usługówki. Proszę Państwa, ten budynek Obora na górze, 10 milionów kosztowało przystosowanie go do celów konferencyjnych, hotelarskich. Bardzo taka ciekawa alternatywa dla różnego rodzaju eventów, wydarzeń we Wrocławiu. Proszę Państwa, w 2014 roku z kolegą z Stowarzyszenia Serowarów Zagrodowych wymyśliliśmy Święto Sera i Wina, spotkania regionów. Impreza bardzo ładnie się jakby rozwinęła, w tym roku szósta edycja miała miejsce i to jest z reguły trzecia niedziela września, więc jakby Państwo kiedyś chcieli przyjechać, dobre sery kupić i nie tylko, to zapraszamy na Pawłowice. W okolicach Szwajcarka. Szwajcarka niestety się już zawaliła, ten dach nie istnieje. Nowy właściciel, z tego co wiem, nie chciał ponosić kosztów związanych z rekonstrukcją, a więc budynek się zawala. Zmierzając do końca, bo już wiem, że chyba za 2 minuty, chcę tylko pokazać ten romantyczny ogród, leśniczówkę, glorietę, która znajduje się na terenie Parku Pawłowickiego, mostek, którym można sobie też spacerować wokół tego jeziorka, stawku, Dąb Paweł, jakoby największy we Wrocławiu, ale to jest pewnego rodzaju takie małe oszustwo, bo w tamtych czasach Spinano ze sobą trzy drzewa po to, żeby się razem zrosły i dzięki temu one były takie bardziej, szybciej były już takie bardziej imponujące, więc ten to jest taki trojaczek, ale no jest, że tak powiem, w różnych katalogach. Jest dom papieski posadzony w 2009 roku, już tuż za granicą Pawłowic, a więc formalnie na terenie gminy Długołęka mamy też arboretum z dębami rektorów. Znajdują się różne pamiątki poniemieckie, na przykład dotyczące Schweinichena, też obok pałacu, ale już formalnie obok. Mamy szlak rowerowy przechodzący Adriatyk-Bałtyk. No i mamy różne obiekty, tak? Niektórzy znają, niektórzy nie. Bunkry poniemieckie, 4 sztuki, to obok w lasku. Kościół 1900 prawdopodobnie 20 lub 27 roku. Dawne przedszkole, dawny Gasthaus, przykład zabudowy Gartenstadt Pawelwitz i Freigut tak zwany, a więc drugie gospodarstwo w czasach niemieckich. Jest też klasztor sióstr benedyktynek sakramentek. Wcześniej w tym klasztorze też odwiedzała święta Edyta Stein jako karmelitanka. Mamy szkołę, dawna pijalnia piwa Zakrzowa, w tej chwili jest szkoła i obok boisko. Mamy właśnie jezioro do Pawłowickiej Glinianki i mamy stadion, nasza Barcelona, czyli Orzeł Pawłowice. I proszę Państwa, ostatnio wczoraj robione zdjęcia, nowy budynek i plac zabaw dla przedszkolaków i klasy 1-3. W tej chwili wiem, że prezydent Sutryk właśnie otwiera i już chyba może skończył, bo 11:30 mieli zakończyć, a więc jednocześnie chcieli, żebym był tam i tu. No wybrałem jednak tutaj, żeby trochę na zewnątrz te Pawłowice rozgłosić. Są również, jest remontowany Gasthaus, a więc już będzie prawdopodobnie odnowiony całkowicie. Nowe domy się budują na polach. Deweloperzy też się budują, to jest dyskusyjna architektura, czy ona taka powinna być w Gartenstadt Pawelwicką, wydaje mi się, że chyba nie. No i ostatni slajd. Działamy również w Stowarzyszeniu Nasze Pawłowice i Ramiszów i próbujemy, że tak powiem, nie tylko infrastrukturę tam poprawiać, ale próbujemy również te takie kwestie kulturalne. Mamy już organizację pożytku publicznego. Udaje nam się zbierać pieniążki do szkoły i w szkole przekazujemy te pieniądze. No i taki znak graficzny sobie wymyśliliśmy, to znaczy ja wymyśliłem, może kiedyś jak wzorem Pragi będą już herby miały wszystkie osiedla, to ten jest oparty czysto na historii, ale oczywiście stanę w konkury z prawdziwymi historykami, żeby też zaproponowali swoje rozwiązania. Jak Państwo widzą, każdy okres historyczny tutaj jest jakby zakodowany. Proszę Państwa, i to by było na tyle, bo 20 minut nie da się przedstawić historii Pawłowic, ale ten zarys i ta współczesność, tak żeby Państwa rozsmakować w tym miejscu i zaprosić do odwiedzania nas, bo nie jest to daleko, wbrew pozorom, w granicach Wrocławia, powiem na północny wschód od centrum, tak jak jest Psie Pole, ale mamy osobną niepodległość, bo nie jesteśmy Zawidawiem jako Rada Osiedla, tylko jesteśmy Pawłowicami. Dziękuję serdecznie Państwu za uwagę.